Baw się razem z nami, jeśli masz ochotę na wspólną zabawę. Daj namówić się.
Pragnę bardzo serdecznie powitać wszystkich na trzynastym przeglądzie twórczości artystycznej Placówek Kształcenia Specjalnego organizowanego przez Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Tomaszowie Mazowieckim. Tegoroczny przegląd pod hasłem Żyj zdrowo, radośnie i kolorowo jest organizowany przy współpracy ze Starostwem Powiatowym i z Urzędem Miasta w Tomaszowie Mazowieckim.
Przegląd trzynasty na pewno będzie szczęśliwy, deszcz przestał padać, pogoda robi nam się przyjemna, majowa. Trzynasty przegląd uważam za otwarty.
Atmosfera już jest, panie sekretarzu, wyjątkowa, a na pewno będzie ta temperatura i emocje rosły w miarę występów. Życzę wszystkim udanego spotkania, udanego pobytu w Tomaszowie. No i mamy nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się znowu.
Bardzo serdecznie w imieniu władz powiatu tomaszowskiego dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Dziękuję panu dyrektorowi i organizatorom za to, że ciągle podejmujecie ten trud, to wyzwanie i co roku to może się odbywać, to, to, to spotkanie, ten przegląd artystyczny. Serdecznie wam za to dziękuję i życzę wspaniałych wrażeń na dzisiejszej spotkaniu, na, na dzisiejszym przeglądzie.
Czerwony jak cegła, lustrzany jak pies, muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, lustrzany jak pies, muszę mieć, muszę ją mieć.
Jest bardzo miło, że po raz kolejny mogę brać udział w przeglądzie, który pan dyrektor organizuje. Ja faktycznie bardzo, bardzo serdecznie dziękuję zarówno panu dyrektorowi, jak i wszystkim pracownikom naszego ośrodka, bo to dzięki im wielkiemu zaangażowaniu i pracy no, możemy się tutaj spotykać. Jest mi bardzo miło, że po raz kolejny tak liczne grono młodzieży, osób występujących przyjechało do Tomaszowa i chce brać udział w naszym przeglądzie.
Dziś jak rozliczać wydatki na samochód?
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Księżyc raz odwiedził staw, bo miał dużo ważnych spraw. Zobaczyły go szczupaki, kto to taki, kto to taki? Księżyc na to odrzekł szybko, jestem sobie złotą rybką, słysząc taką pogawędkę, rybak złowił go na wędkę.
Trzynastka to taka specyficzna liczba, która wszystkim nam zapewne kojarzy się z pechem. Ale jak przed chwilą śpiewała Kasia Sobczyk, trzynastego wszystko zdarzyć się może. Dlatego też myślę, że ten dzisiejszy właśnie trzynasty przegląd będzie jeszcze wspanialszy niż poprzednie, że y, artyści występujący tutaj na naszej scenie odniosą wielkie sukcesy, a wy, publiczność, będziecie świetnie się bawić.
Niebem się wlecze wyblakłe słońce, Oświetla ludzkie wyblakłe twarze. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na nie wystanie tęcza malowana twoją kredką.
Serce moje nie ma takich jak my dwoje.
Mężu mój, już od dziś się spełniają nasze sny.
Wiesz co, Ewelina? Chyba nie, nie będziemy śpiewać tego, bo nie potrafimy i nie mamy takiego talentu jak nasi artyści.
Przegląd artystyczny Placówek Kształcenia Specjalnego ma już paroletnią tradycję. Tradycyjnie organizowany jest przez Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Tomaszowie. Gromadzi gości z rejonu byłego województwa piotrkowskiego, ale także skierniewickiego i sieradzkiego, z takich miast jak Rawa Mazowiecka, Opoczno, Piotrków, Bełchatów, Radomsko i jeszcze parę innych.
Dzieciaki przyjechały z Radomska, z Piotrkowa, z Rawy Mazowieckiej, z Opoczna i oczywiście z naszej placówki z Tomaszowa Mazowieckiego i prezentują wszelkiego rodzaju twórczość artystyczną, począwszy od y, występów y, typu, typu teatr czy jakieś scenki rodzajowe, do, do występów, do śpiewania piosenek, do występów Solowych, muzycznych typowo. Także mamy całe, całą gamę twórczości artystycznej, jaka w tego rodzaju placówkach jest prowadzona. Mieliśmy tutaj występ przepiękny baletu chłopców ze szkoły, ze ośrodka specjalnego w Tomaszowie Mazowieckim. Mieliśmy wesele, które też przedstawiły dzieci ze specjalnego szkolnego ośrodka wychowawczego w Tomaszowie Mazowieckim. Także gama tej twórczości jest naprawdę przeolbrzymia i mam nadzieję, że przynosi to wielką satysfakcję przede wszystkim uczestników tej, tej, tej dzisiejszej, tego przeglądu.